Witam, przy mikrofonie Mateusz Karatysz, zapraszam na kolejny odcinek programu publicystycznego, a dzisiaj o przełamywaniu barier, stereotypów, o radzeniu sobie z własnymi słabościami. Rozmowę z Mirosławem Ikonowiczem w ramach cyklu Ponad granicami przeprowadził Patryk Białoskórski.
Był pan bardzo bliskim przyjacielem Ryszarda Kapuścińskiego. Jakim człowiekiem był prywatnie?
Prywatnie był człowiekiem bardzo serdecznym i dobrym kolegą. I kiedy jedna z młodych moich koleżanek, dziennikarek redakcyjnych, dostała tą moją ostatnią książkę o Kapuścińskim, Hombre Kapuściński, przeczytała ją i spytałem, co o niej sądzi. A ona odpowiada: wie pan, panie redaktorze, miejscami tak jakbym czytała żywoty świętych. Mnie to ogromnie zaskoczyło, a nawet troszkę tak niemiło mi było, no, jak to żywoty świętych. I doszliśmy w końcu, o co chodziło. Te stosunki między dziennikarzami w środowisku dziennikarskim, koleżeńskie stosunki Ryśka z innymi dziennikarzami, jej się wydawały żywotami świętych, bo to był czas, kiedy w dziennikarstwie obowiązywała pewna solidarność, wzajemna pomoc. Znaczy, ta rywalizacja była oczywiście, jak w każdym takim zawodzie, natomiast była również zawodowa solidarność i Ryszard był przykładem tej solidarności, bo w bardzo różnych, trudnych sytuacjach, w różnych miejscach na świecie, koledzy mogli na niego liczyć. To był oczywiście mój przyjaciel i ja się przekonałem wielokrotnie, że zawsze mogę na nim polegać. Był to człowiek o bardzo twardym charakterze, ale bardzo otwarty wobec ludzi.
Mhm. Który moment był tym momentem, które pańskie drogi skrzyżowały się z drogami pana Kapuścińskiego?
No to było się, dwa wątki są. Moja późniejsza żona była koleżanką Ryśka w liceum Staszica i razem grali w jednym zespole dramatycznym uczniowskim. I byli bardzo zaprzyjaźnieni. To też kiedy przyszedłem na studia historyczne do Warszawy, Rysiek od razu mnie znalazł w tłumie i natychmiast żeśmy się dogadali. Jakby ta przyjaźń została mi wniesiona w posagu, że tak powiem, <laughs> przez żonę. Ale obaj byliśmy z Kresów. On był z Pińska, ja z Wilna, w Warszawie na studiach i to nas bardzo też zbliżyło. Te nasze doświadczenia wspólne, wojenne i kresowe i myślę, że pewien typ psychiki, którym się odznaczają ludzie z polskich dawnych Kresów. <laughs>
Pańska książka Hombre Kapuściński spotkała się z bardzo wielkim uznaniem. Co najbardziej cenił pan w Kapuścińskim?
Najbardziej ceniłem w nim jego talent. Talent i pracowitość. Ale wbrew takiemu wizerunkowi, który czasami towarzyszy dziś Kapuścińskiemu, to nie był człowiek taki bardzo miły i serdeczny dla wszystkich absolutnie, bo on ogromnie cenił swój czas. Znaczy potrafił poświęcić bardzo wiele czasu, powiedzmy młodym adeptom dziennikarstwa czy młodym dziennikarzom, którym starał się pomagać, ale jak widział, że ktoś nie odznacza się takimi cechami jak pracowitość, jeżeli ktoś chce bardzo łatwo do czegoś dojść. No, lepiej powiem to na przykładzie anegdoty, kiedy zgłaszały się do niego dziennikarki, które na przykład nie czytały jego książek. Był taki przykład, taki przypadek, kiedy zadzwoniła do niego dziennikarka i powiedziała, że chciała rozmawiać z nim na temat jego ostatniej książki. Na to Ryszard mówi, ale której, bo w tym roku wydałem dwie. I ona nie wiedziała na temat której, bo zdaje się nie przeczytała żadnej. No to taką rozmowę oczywiście kończył natychmiast. A kiedyś przyszła do niego moja taka koleżanka młoda redakcyjna, która zaczynała właśnie karierę dziennikarską i otwarcie się przyznała, że ona w życiu nie przeprowadzała żadnego wywiadu i że jest onieśmielona, bo on był słynnym dziennikarzem, miał kilka książek na koncie, ale że chciała z nim zrobić wywiad. A spytał, a co pani czytała z moich tekstów? Mówi, no bo czytałem chyba prawie wszystko. I ten wywiad <laughs> powstał w ten sposób, ten jej pierwszy wywiad w życiu, że on jej podsuwał pytania, jak gdyby naprowadzał ją na to, o co <laughs> powinna pytać. I powstał bardzo dobry wywiad, ale to była jednocześnie lekcja wywiadu, przeprowadzania wywiadu.
W swojej pracy dziennikarskiej wiele życia poświęcił pan pracy poza granicami Polski. Niejednokrotnie znajdował się pan w centrum wydarzeń niebezpiecznych, wojennych. Czy poczuł pan kiedyś, że pańskie życie jest zagrożone, będąc dziennikarzem?
No wielokrotnie, wielokrotnie, może nie w tym stopniu, co w przypadku Ryszarda Kapuścińskiego, który był znacznie dłużej w Afryce ode mnie, ale obaj pisaliśmy o tej samej wojnie. Była to wojna angolska, wojna domowa w Angoli, która obfitowała w takie sytuacje, opisane przez Kapuścińskiego w książce, reportażu, moim ulubionym zresztą reportażu Ryśka, Jeszcze dzień życia. I to była okrutna wojna domowa, która toczyła się nie na jakimś wytyczonym froncie, tylko na wielu frontach, które przebiegały w różnych miejscach tego ogromnego kraju. I tam, kiedy człowiek podróżował po Angolii, to nigdy nie wiedział, na kogo trafi. Czy trafi na Na jedną armię czy na inną armię. Były trzy różne partyzantki, nawet w pewnym momencie cztery partyzantki. I poza tym to, co zwłaszcza, czego doświadczył Kapuściński, więc zagrożenie chorobami. On nie był jakimś atletycznym typem i bardzo poważnie chorował w czasie pobytu w Afryce. Ja chorowałem na takim najbardziej dramatycznym doświadczeniem dla mnie była nie jakieś strzelaniny czy zagrożenie frontowe, tylko ten moment, kiedy zachorowałem na cholerę w oblężonym mieście Huambo w środkowej Angolii i tam nie było nic, nie było lekarzy, nie było, szpital był, ale nie miał żadnych lekarstw. I jakimś cudem zupełnie udało mi się, miałem szczęście po prostu, takie reporterskie szczęście, że w ostatniej chwili dotarł do mnie lekarz, który mnie uratował. Rysiek wielokrotnie chorował. Nie zawsze się przyznawał przed redakcją, bo zawsze się bał, że się kierownictwo Polskiej Agencji Prasowej przestraszy, zmartwi, go odwoła. Więc ukrywał takie sytuacje. Ale jako odpowiedź na to pytanie polecam panu ten reportaż Jeszcze dzień życia.
Mhm. Dzisiejsze spotkanie poświęcone jest przełamywaniu barier, łamaniu stereotypów oraz mierzeniu się z własnymi słabościami. Co według Pana jest podstawą do tego, aby stawić czoła tego typu problemom?
No, przede wszystkim przy wyborze zawodu to człowiek się na coś decyduje. Znaczy, jeżeli wybierzemy zawód, który rzeczywiście nam odpowiada, który staje się naszą pasją, to stajemy się szczęśliwymi ludźmi, którzy robią to, co lubią. I całe życie zawodowe łączy się z życiem osobistym i to jest w zasadzie są zadatki na szczęśliwe życie udane. Trzeba mieć pewne cechy osobowe, żeby odpowiednio wybrać. Ja na przykład zacząłem w ten sposób pracę zawodową, że jak byłem jeszcze w liceum, miałem 16 lat, miałem jeszcze dwóch kolegów, którzy też im się wydawało, że chcą zostać dziennikarzami. Wtedy w Polsce wychodziło 27 różnych dzienników. Między innymi chyba Głos Wielkopolski czy Gazeta Wielkopolska. Nie pamiętam już dokładnie tytułu. Myśmy wypisali te 27 nazw na papierkach i wrzucili do kosza klasowego. I każdy wyciągnął 9, no bo jak było nas trzech, to wypadało po 9 tytułów na jednego. I zaoferowaliśmy naszą współpracę jako korespondenci z Pomorza Zachodniego. To było w liceum w Słupsku na Pomorzu Zachodnim. Ale nie podawaliśmy naszego wieku.
I prawie wszystkie redakcje, to było wkrótce po wojnie, się zgodziły, bo było mało dziennikarzy, mało ludzi piszących, inteligencja była przetrzebiona i to był początek zawodu. I jeszcze w szkolnych czasach mogliśmy wypróbować, czy to jest to, co powinniśmy robić.
Był pan również korespondentem w Watykanie. Jak pan wspomina tamte czasy?
Na przykład ja byłem w takich czasach, kiedy był wielki papież, kiedy był Jan Paweł II, który wprowadził zupełnie nowe zwyczaje w Watykanie dla dziennikarzy.
No dokładnie, dokładnie.
To była ogromna gratka, dlatego że papież Polak, unikam tego sformułowania polski papież, bo on był papieżem całego świata, wprowadził na przykład konferencje prasowe, które no, nie było tego w tradycji <laughs> Stolicy Apostolskiej. Jak startowaliśmy samolotem papieskim, to zwykle było grono 50 kilku dziennikarzy, to Jan Paweł II wychodził do dziennikarzy i rozmawiał z każdym po starcie samolotu. Oczywiście on był zainteresowany, chciał poznać tych dziennikarzy, sam papież. Ale dla nas była to ogromna gratka, czasami można było zadać pytanie bardzo istotne. I to było najważniejsze, gdyby ten kontakt z Janem Pawłem II, te podróże zagraniczne z nim i obserwowanie papieża w takich różnych bardzo dramatycznych momentach. I ja na przykład kiedyś znalazłem się w Gwatemali razem z papieżem. Tam trwała wojna domowa. Armia złożona z kreoli, czyli w zasadzie z białych ludzi, prowadziła wojnę z ludnością indiańską i to była ludność wiejska. Wieloletnia, bardzo krwawa wojna. I papież, lecąc do Gwatemali, zażądał 2 tygodni zawieszenia broni jako warunek złożenia wizyty w Gwatemali, dzięki czemu ci Indianie mogli przyjść, szli niekiedy po tydzień, dwa przez góry na miejsce spotkania. Miejsce spotkania to były góry, taki płaskowyż na wysokości 2000 metrów, płaskowyż Quetzaltenango. Widzieliśmy w oddali kordon czołgów wokoło tego płaskowyżu, ale tam nie wolno było wojsku wejść. I po mszy papieskiej wystąpił Indianin w imieniu społeczności, miejscowej społeczności indiańskiej i czytał długą listę skarg i krzywd, których ci ludzie doznali od rządu. No, to była straszna lista, dlatego że wiele, wiele tysięcy, dziesiątki tysięcy tych ludzi ginęło z rąk armii rządowej. I w pewnej chwili jeden z arcybiskupów gwatemalskich, który siedział obok papieża, zrobił taki ruch ręką, że już wystarczy tych skarg, tego, żeby ten Indianin w końcu skończył z tymi skargami na rząd.
Papież się bardzo poruszył bardzo papieża, powiedział do Indianina, mówi, czytaj dalej, synu. I coś powiedział temu arcybiskupowi, że ten przysiadł. Jak gdyby tu nastąpiło starcie takie, ale to był bardzo dramatyczny moment, który pokazał, jakim człowiekiem i po której stronie był Jan Paweł II.
Mam jeszcze ostatnie pytanie. Jakie czynniki według Pana decydują o jakości pracy dziennikarza? Jakie kryteria trzeba spełnić, aby być dobrym dziennikarzem?
No oczywiście wy przygotowujecie się do tego zawodu zupełnie inaczej niż my, którzy zaczęliśmy od praktyki studia dziennikarskie dopiero później, jak gdyby uruchomiono. Natomiast ja myślę, że waszym studium powinna towarzyszyć praca w tym zawodzie w różnych formach. To, co robicie na przykład tutaj, jak prowadząc rozgłośnię studencką, jest bardzo ważne. Po pierwsze, żeby nabrać przekonania, że to jest ten zawód właściwie wybrany. Po drugie, ćwiczenie, doświadczenie praktyczne w tym zawodzie jest bardzo ważne. Oczywiście teorii, ja nie pomniejszam znaczenia teorii, ale i czytanie. To już jest klasyka, to co powtarzał Ryszard zawsze wszystkim kolegom i dziennikarzom, że po to, żeby napisać jedną stronę, trzeba pisać 100 stron na ten temat, 100 stron, które napisali inni. Dlatego, że będziemy odkrywali nowe światy i wyważali otwarte drzwi, jeżeli nie będziemy znali faktów i tego, co już napisano, co inni w tej dziedzinie, czego inni w tej dziedzinie dokonali. I ostatnia rzecz, która zaczyna zanikać niestety w tym zawodzie, pod wpływem różnych czynników, konkurencji, takiej ogromnej komercjalizacji dziennikarstwa, pośpiechu, wyścigu szczurów. Mianowicie sprawa empatii. Znaczy, po pierwsze musimy wiedzieć, po co piszemy. Empatia to jest taki stosunek życzliwy, otwarty do ludzi, o których piszemy, do innych. I dam panu przykład. Jeden z bardzo znanych korespondentów wojennych miał zwyczaj filmować swoich rozmówców, znaczy miał operatora oczywiście, z ukrycia. I kiedyś wydarzyło się w jednym z krajów, w których ostatnio siły sojusznicze prowadziły wojny, że pewna staruszka, która straciła całą rodzinę w jakiejś rzezi wojennej, zgodziła się jednak rozmawiać z tym dziennikarzem, tylko prosiła, proszę mnie nie filmować, bo się boję zemsty Moich nieprzyjaciół, naszych nieprzyjaciół. I ten dziennikarz dał znak operatorowi, żeby z ukradkiem spod płaszcza filmował, jak on będzie rozmawiał z tą staruszką. I to jest coś, czego by Kapuściński nigdy w życiu nie zrobił, ponieważ on powtarzał zawsze i mówił to młodym dziennikarzom i trzymał się tej zasady, że on jest współodpowiedzialny, odpowiedzialny za życie i za losy tych, z którymi rozmawia, tych, od których czerpie wiadomości, dzięki którym może w ogóle pisać. A więc empatia i poczucie odpowiedzialności.
Dziękuję bardzo.